Siemaneczko, witam was na moim kanale i w poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie misję misję związaną z Flame'em, a teraz lecimy sobie już do misji głównej i będziemy kontynuować wątek fabularny. Już zbliżamy się nieubłagalnie do końca gry, niestety szkoda, bo gra jest naprawdę świetna. Ciekawe, czy pojawi się też dodatek. Też dzięki temu, że skończyliśmy misję związaną z tym Flame'em, udało nam się praktycznie do samego końca już dopchnąć umiejętności Spidermana, ponieważ mamy cały kostium już zrobiony, brakuje nam tylko dwie umiejętności, które musimy odblokować i sądzę, że misja główna jedna bądź dwie już sprawę nam załatwi. Także zobaczymy, co tutaj się teraz u Harry'ego dzieje.
Tak. Wiesz, najwyższa pora posprzątać.
Ale tego tutaj jest.
Jest jeszcze gorzej niż myślałem!
Ani śladu Harry'ego!
Na pewno tu jest!
Dobra.
Ganke powiedział, że w środku utknęła grupa cywili. Najwyraźniej uznali to za dobre schronienie.
Wydostaniemy ich stąd!
Tutaj ich już, dobra, tych się udało już pokonać.
Skąd ich się tylu wzięło?
Zupełnie jakby tworzył sobie armię.
Jeśli go zapytasz, to powie, że uzdrawia świat!
Okej, tutaj mogliśmy ich ściągnąć.
Dostaję sporo wiadomości od ludzi, którzy siedzą w środku ratusza. Próbują się ewakuować na dach.
Lepiej utorujmy drogę.
Na górze jest wyjście awaryjne! Chodźmy!
Dobra, tu będziemy mieć w końcu współpracę Milesa z Peterem. Dawno tego nie było, bo jak Peter był, no, Venomem, można tak powiedzieć. Ej, co jest? To jednak nie współpracował za dużo z Milesem, nie? I mam wrażenie, jakby się coś tak trochę ten Spider-Man sztywniejszy zrobił, nie? W ogóle. Nie wiem, był jakiś update, ale nie wiem, co on tam zmieniał za bardzo. Jeśli chodzi o umiejętności, muszę przyznać, że zdecydowanie bardziej wolę grać Milesem niż stricte Peterem. Miles ma lepsze obszarowe ataki bardziej.
Właśnie się dowiedziałem, że gdzieś w budynku wybito okno.
Dawaj, Miles, zagęszczamy ruchy!
Ewidentnie tutaj te granaty, one się strasznie wolno w ogóle nam odnawiają, zauważyłem.
Nie chciałbym was popędzać, ale nie dzieje się tam najlepiej.
Pracujemy nad tym!
Dołączam się!
Dobra, załatwiliśmy go. Jeszcze jeden tutaj widzę został.
Zrobione.
Zabierzmy ich stąd!
Okej, wbijamy do ratusza.
Co to za skurwol wielki. Ale już wcześniej miałem okazję z nim walczyć podczas jakby zdobywania tych gniazd symbiontów. Tutaj nie, no teraz pewnie przejdzie na Milesa. O kurwa, Lee nam przyszedł pomóc.
Robisz!
Cały jesteś?
Spidermanie!
No proszę, ale mamy sojusznika teraz.
Powiedział, że to coś jeszcze w nim siedzi.
Rozumiem. Mogę to z niego wykurzyć, ale muszę dotrzeć do źródła.
To ja idę z tobą.
No dobra, zobaczmy, co się stanie. Wejdziemy teraz w pamięć Spidermana, może dowiemy się jakichś fajnych, ciekawych ciekawostek na jego temat. Co tutaj się z nim dzieje.
Jaki masz plan, Lee?
Znaleźć Spidermana. Ciemna materia nas do niego doprowadzi.
Dobra, czyli musimy teraz... Co to jest, kurwa?
Dobra. Ruszam. Gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy we wnętrzu umysłu Spidermana.
Dobra.
Widziałem, co te istoty robią z ludźmi w mieście. Mieszają im w głowach. Przeinaczają pragnienia.
Wchodzą ci w paradę, co?
Wiem, że żartujesz, ale w tym właśnie rzecz. To coś z jakiegoś powodu boi się mojej mocy. I tylko ja, tylko my możemy się dowiedzieć, gdzie jest.
Więc jeśli to wykorzenimy, Spider-Man będzie wolny.
Taki jest plan.
Niech będzie.
Okej, czyli jakby Lee, wchodząc w umysł Spidermana, będzie mógł pozbyć się resztek Venoma. Ciekawe, czy tu będzie coś, jak będziemy w jego umyśle, związanego właśnie z przeszłością Petera i jego lękami.
Ma nad nim większą władzę niż sądziłem.
Dobra. Osłabić symbionta. Odzyskać kontrolę. Użyć mocy, by ocalić Spidermana. Od czego zaczynamy?
Trzeba znaleźć źródło jego bólu. Chodź za mną. Spróbuję cię poprowadzić, ale nie jestem pewien, co znajdziemy.
Dobra, no i wchodzimy. Zobaczymy, co jest największym bólem Petera Parkera.
Czy co?
Tratwa. Nie ma jak w domu.
To wszyscy ludzie, których zamknął.
Nic dziwnego, że Spider-Man pomyślał o tym miejscu. Większość z nas trafiła tu przez niego. Tutaj.
I co on tutaj
Chyba coś znalazłem.
będzie chciał znaleźć? Ciekawe. Oktopus? Tutaj jest skorpion. Jakiś elektryczny. Nie pamiętam, jak on się nazywał, ten nosorożec. Dobra. Ale to będą ciężkie pojedynki, coś mi się wydaje.
Co to było? Uciekają! Że też cieszę się na twój widok!
Nie zmarnuję tej szansy!
Dobra. Musimy teraz z nimi walczyć. No to nawalamy ich.
Jest ich więcej!
Nic nie działa!
Dobra.
Nie mogę ich powstrzymać!
Musimy walczyć dalej!
Wszyscy ci, których zamknął, ciągle wracają!
Pewnie frustrujące. Wtrąca tych zbrodniarzy do więzienia, a ci w kółko uciekają. Zadają więcej bólu.
To część tej pracy. On o tym wie.
Znaczy co?
Wiara w drugie szanse!
Okej, walimy tutaj obszarowymi atakami.
Jest ich coraz więcej!
Dobra, udało pewnie się wszystkich na chwilę <laughs> obecną rozbić.
Wystarczy! Już łapię!
Oj, co się stało?
To twoja sprawka?
Nie.
Oj, to teraz może być ciekawie.
Zabił wszystkich.
Problem rozwiązany.
Pete wcale tak nie myśli.
Nie. Ale być może tak czuję.
Co jest? Aha, tu musimy iść do góry.
Ci wszyscy złoczyńcy. Sądził, że kostium to załatwi.
Dobra, teraz będziemy mogli przejść pod.
Ja?
Wyrządziłeś wiele krzywd.
Ten dług będę spłacał do końca swojego życia. Przed tobą coś jest. Już blisko.
Oktopus.
Dom May.
Już dawno nie pytałem o nią, Pita. Co jest ze mną nie tak?
Kiedy skupiamy się na jednym aspekcie życia, reszta może nam po prostu umknąć.
Kogo ja widzę? No chodź.
O, szlag.
Kurwa, to nie jest dobry pomysł.
Odwaga jest drogą, a nie tylko celem.
To ona.
Nie żyję przez ciebie.
Nie chciałem jej zrobić żadnej krzywdy.
No to masz szansę jej to wynagrodzić.
Czuję coś. Na górze.
Ja pierdolę. Taki Resident Evil znowu, nie? A to co jest?
Twoja moc naprawdę ma tu ten sam efekt.
Tak. Na to wygląda.
Okej, czyli Lee może tego symbionta trochę eliminować. A to co jest do zrobienia?
Chyba jesteśmy w Fist.
Poświęciłem temu miejscu całe życie. Pewnie już nigdy nie będę miał okazji jeszcze raz zobaczyć go od środka. I tak nie zasłużyłem.
Fist.
Dlaczego to zrobiłeś? Czego chciałeś?
Zemsty. Moi rodzice zginęli przez Normana Osborna, więc postanowiłem zamienić jego życie w piekło. Zamiast tego ty straciłeś ojca, Peter stracił May, a ja byłem zbyt uparty, żeby dostrzec, jakim potworem się stałem.
Dobra, tu mamy gniazdo.
Wybacz mi, Miles. Na górze to źródło. Jeśli się tego pozbędziemy, może zdołamy go ocalić.
Dobra, czyli musimy zniszczyć
Nie!
to jedno jajo.
Na pewno jest inny sposób. Może...
Mamy jeszcze jedno wyjście. Gdybym przekazał symbiontowi całą swoją moc, mógłbym go unieszkodliwić i uwolnić Petera.
A co będzie z tobą?
Wkrótce się dowiemy.
Cóż, jeśli to moja ostatnia szansa, żeby coś powiedzieć. Nie wybaczę ci. Po prostu nie umiem. Ale nie mogę już dłużej cię tak nienawidzić. Więc naprawmy to. Razem.
No dobra, czyli udało się jakby trochę sytuację Milesa tutaj z Lee
Gotowy?
poprawić. Teraz Lee będzie próbował użyć całej swojej mocy, żeby uwolnić Petera.
Pewnie czeka nas jeszcze sroga walka z kimś.
Ciekawe, jak im się spodoba. Dlaczego nie dałeś mi tej mocy wcześniej? Przydałaby się!
To nie ja ci ją dałem!
Nie?
Ale ma teraz, kurwa, pierdolnięcie. Dobra, tam za oknem w ogóle ktoś jest, nie?
W porządku?
Nic mi nie jest! Nie odpuszczaj im!
Dobra. Teraz zrobimy taki super atak. Dobra, ten załatwiony.
Miles! Chciałem ci podziękować, że mi zaufałeś.
Da, no! Jak sam mówiłeś! Nie zmarnuj tej szansy! Czasem warto wziąć ze mnie przykład.
Dobra, tutaj jeszcze jeden. Kurwa, oni się ciągle mnożą.
Próbować zawsze można!
Dobra. Ściągnijmy ich do siebie wszystkich.
Miles! Pomóż!
Już idę!
Dobra. Nie, co ja mam tu zrobić? Dobra. Mi tu ten znacznik zasłaniał przycisk, który mam nacisnąć i nie za bardzo wiedziałem, co mam zrobić. Dobra. Udało się rozwalić to jedno jajo, czy jak to się tam nazywało. A tutaj mamy Petera teraz. Jeszcze czeka nas może walka z Peterem.
To wszystko moja wina. Przepraszam. Pete. Udało się. Dawaj, Spidermanie.
Miles.
Dobra, jeszcze mamy symbionty dookoła.
Spidermanie? Spidermanie, obudź się!
O kurwa! Co jest? Co to ma być? Ty, biały Spider-Man.
Lećcie! Dam radę.
Biały Venom? Twoje ataki anti-Venoma nakładają na symbiotycznych wrogów status anti-Venoma, zadając im dodatkowe obrażenia.
Coś więcej niż nowy kostium.
Bomba anti-Venoma.
Wow, co jest grane?
Ja pierdolę!
Miles, skąd mam te moce?
Weszliśmy z Lee do twojej głowy, by pozbyć się symbionta. Lee nasycił go swoją mocą, żeby cię ocalić. Chyba zadziałało.
Zaraz, działaliście razem?
Nie mogłem pozwolić ci umrzeć.
Miles, to... Kiedy powtórzy się je tyle razy, słowo dziękuję traci sens.
Wiem. W porządku.
Dobra.
Nie zasłużyłem.
Ale mamy pierdolnięcie. Ja pierdolę. Już teraz to oni nie mają z nami szans. Czy ten kostium już w ogóle na cały czas będziemy mieć, czy jak? Burza anti-Venoma. Pewnie teraz nam się jakaś umiejętność ta ostatnia odblokuje. Jak... Nie no, teraz to my jesteśmy przekozaki, nie? Te symbioty teraz w ogóle już nam nie zagrażają.
To jakiś obłęd! Cześć, wielkoludzie! Spróbujmy jeszcze raz!
Gdzie on jest? Dobra. Spróbujmy go zgarnąć na strzała. Dobra.
Mało brakowało.
Mam u ciebie dług.
Spędziłem wiele lat życia, myśląc o zemście. I wszystko straciłem. Przypomnieliście mi, że taki nie jestem. Gdy komuś pomagasz, pomagasz wszystkim.
Co teraz zrobisz?
Wszystko naprawię. Tak jak wy.
Ciekawe, czy ma jeszcze swoją moc w takim razie.
Wow. Odmieniłeś swojego wroga. Mnie się to nie udało. Może MJ ma rację. Po co miastu ja, skoro ma ciebie?
Nie wiem. To miasto raczej nadal potrzebuje dwóch Spidermanów. Chodźmy stąd.
No dobra. Czy będziemy mieć jeszcze coś dodatkowo do zrobienia, żeby ten odcinek delikatnie jeszcze pociągnąć do przodu? 2,5 tysiąca expa.
Znalazłeś Harry'ego?
Na razie nie! Miałem pewne przeboje! Miles chyba właśnie ocalił mi życie.
Co się stało?
Były we mnie resztki symbionta. Zaczął przejmować kontrolę, ale Martin Lee przekazał mi swoją moc. Jest jakaś inna. Jakby włosy zniknęły, ale reszta plusów pozostała.
To <laughs> niesamowite.
Dobra, poziom 59.
Chcę, żebyś wiedział, że
Umiejętności. Umiejętności mamy tutaj jedną do rozdania. No i tu muszę jeszcze zdobyć coś. Tutaj mam wszystko już, nie? Tutaj też. No i tu została ostatnia. Kostiumy mamy jakieś nowe. Ten biały. Dobra, o kurwa, ile gniazd nam się odblokowało. To może jeszcze, żeby odcinka tak szybko nie kończyć, zrobimy sobie jedno gniazdo.
nie podpisałam się pod tym artykułem. I rezygnuję z tego mieszkania.
To oznacza, że...
To znaczy, że jeśli świat zamieni się w pobojowisko obcych, tylko z tobą mogę skończyć w kosmicznej mazi.
O, i nawzajem!
Wypatruj Harry'ego. Dam znać, jeśli coś znajdę.
Okej, podczas szukania Harry'ego warto sprawdzić, gdzie jeszcze jest potrzebna pomoc.
Dobra, tu mamy dwa gniazda. Ale z takimi mocami to my sobie tutaj
Lepiej sprawdzę to gniazdo i przygotuję się na makabrę.
poradzimy z tym raz dwa, jakby nie było. Przynajmniej się tak wydaje. Dobra. Tutaj podłożymy ładunek i tutaj.
Posprzątajmy. Ach, mordę, naprawdę są twardzi!
Dobra, musimy podejść tutaj. Ale nie no, przecież z takimi umiejętnościami to tutaj nie pogadasz, nie? Leczenie. Dobra.
Kurwa, ale tu... O! Dobra, tego musimy załatwić jeszcze. Ile mamy? 49%! Panie, dobra. Rozjebani. No on mi się nie podoba, nie? Ewidentnie mnie ten debil strasznie irytuje. Dobra. Dodamy sobie leczenie. Jeszcze z tego możemy im zajebać.
Jeszcze kilka sekund!
Weźmy ich trochę unieruchommy. Dobra, na razie nie będziemy nic więcej używać, bo nam się to nie opłaca. Dobra. Z tego ich jesteśmy w stanie od razu tak obszarowo rozjebać. Dobra, poszło. <clears throat>
Jest!
Okej, tutaj będziemy mieć jeszcze kilka tych do rozwalenia.
Dzięki, Spider-Manie. Chcieliśmy przenieść eksponaty, kiedy zaatakowali. Te dzieła sztuki może są cenne, ale wasze życie jest cenniejsze. Uważajcie.
Okej, nagrodę w dzielnicy, mamy podwójne żetony bohatera. Dobrze, moi drodzy, zrobiliśmy sobie jedną dodatkową jeszcze misję, aktywność poboczną do tego odcinka, żeby to za krótko nie trwało, ponieważ tam skończyłem to dosyć szybko w 20 minut, ale mamy 25 minut odcinka, także na pewno starczy. No i dzięki Wam dzisiaj za ten odcineczek i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!